Ostatnio miałem okazję brać udział w rajdzie latarników. To impreza, która polega na tym, że odwiedzamy różne punkty, zwiedzamy różne miejsca, ale przede wszystkim cały czas jesteśmy w ruchu. I właśnie w tych warunkach sprawdziłem zestaw turystyczny Range. Jak się sprawdził? Zapraszam do materiału. Range to zestaw turystyczny i w tym momencie najbardziej zaawansowany w ofercie Rebelhorna. Powstał po to, żeby spełnić wymagania i potrzeby tych najbardziej wymagających klientów, dzięki czemu jest wszechstronnie uniwersalny. Nieważne, czy będą nie wiadomo jak wielkie mrozy, czy ekstremalne upały, to Range ma się w tym odnaleźć i z racji, że jest to komplet trójwarstwowy z bardzo dużą ilością paneli wentylacyjnych i dzięki temu w jednych i w drugich warunkach odnajduje się idealnie. Range jest przede wszystkim zestawem miękkim, lekkim i wygodnym, a w turystyce to są jedne z najważniejszych rzeczy i wynika to głównie z zastosowanego materiału, czyli tactelu. I to, co Petit bardzo często powtarza w przypadku tactelu, te ubrania są po prostu wygodne, bo są przede wszystkim miękkie. Ale nie można też zapomnieć o odpowiednich wzmocnieniach, bo wzmocnień tutaj znajdziemy również sporo w tych miejscach najbardziej narażonych i mowa tutaj o materiale chityna Dobby Ballistic. I dotyczy się to zarówno kurtki, jak i spodni. W standardzie znajdziemy tutaj protektory łokci, barków, bioder oraz kolan. Wszystkie są poziomu drugiego. Natomiast kurtkę możemy rozszerzyć o protektor klatki piersiowej oraz pleców, natomiast spodnie o protektor kości ogonowej. Dzięki zastosowaniu tych wszystkich materiałów cały komplet spełnia certyfikację podwójnego A, jeśli chodzi o klasę ścieralności. Za króla membran uznaje się Gore-Tex, ale sympatex, który został tutaj zastosowany, jest membraną, która działa na kompletnie innej zasadzie, bo jest to membrana bezporowa. Charakteryzuje się ona bardzo dobrymi parametrami, dlatego nawet jadąc podczas deszczu my nie zmokniemy, ale nasze ciało wciąż będzie miało możliwość oddychania, dzięki czemu my od środka się nie spocimy. Kolejną warstwą jest warstwa ocieplająca. I to, co ciekawe, jest ona w postaci takiej pikowanej kurtki, dzięki czemu, gdy dojedziemy na miejsce docelowe, zrzucimy z siebie kurtkę, zostawimy ocieplinę i mamy kurtkę, w której możemy iść na miasto albo na ryby, pozwiedzać coś, cokolwiek. Wentylacja w ciuchach turystycznych to jest dla mnie najważniejszy aspekt i w tym przypadku Range kompletnie mnie nie zawiódł, bo ja naliczyłem łącznie 13 kanałów wentylacyjnych, rękawy pod pachami, klatka piersiowa, wyloty ciepłego powietrza na plecach. Jest tego od groma. Czuć to podczas jazdy. Te kanały są bardzo rozległe. Mimo że ten kanał na klatce teoretycznie zaczyna się w tym miejscu, to on ciągnie się aż tutaj, prawie że aż do barku. Range'a wzięliśmy na rajd latarników, na trasę szosową, czyli świat, do którego został stworzony, jakby nie patrzeć, ten zestaw.
I na samym początku było dość chłodno. Ja miałem wszystko pozamykane, wszystko z tej kurtki wyrzucone. Ja nie czułem się do końca komfortowo, ale okazało się, że po prostu zapomniałem o kilku kanałach wentylacyjnych, więc gdy to wszystko pozamykałem, z rana nie było żadnego problemu. Kolejnym miłym aspektem, jeśli chodzi o tą wentylację, jest to, że każdy z zamków ma taki puller, dzięki czemu nawet jeśli mamy założone rękawice, to obsłużenie tych zamków nie będzie specjalnie trudne. Nie można też zapomnieć o systemie fidlock, czyli tych klapach magnetycznych. Znowu podczas jazdy nie musiałem się zatrzymywać i tracić cennego czasu, no a w rajdzie chodzi o to, żeby jednak jechać w pewnym sensie na czas. Więc duży plus, bo wszystkie wloty wentylacyjne udało mi się obsłużyć nawet podczas jazdy. Podobnie wygląda sytuacja ze spodniami. Ogromne panele meszowe na udach, do tego wylot ciepłego powietrza z tyłu nogi i nogawka też jest na podwójnym zamku. Klapę, którą mamy tutaj na udzie, możemy schować, czy też ewentualnie wyciągnąć i tą wentylację rozszerzyć jeszcze mocniej. Jeśli zrobi się trochę chłodniej, ale jednak chcemy, żeby ta wentylacja trochę działała, to uwaga, fidlock wchodzi do gry i to cała filozofia. Ciekawym rozwiązaniem też jest zamek, który znajduje się w bocznej części kurtki, bo ma on podwójne zadanie. Jednym z nich jest to, aby kurtkę dodatkowo w biodrach rozszerzyć, gdybyśmy na przykład się najedli albo napchali warstw do środka, czy cokolwiek innego. Ale drugie zadanie to jest to wentylowanie naszego ciała, wprowadzenie cyrkulacji w kurtce, ponieważ jeżdżąc motocyklem turystycznym bardzo często mamy wielkie owiewki, które całe powietrze rozbijają na boki. Przez co wentylacja, która znajduje się na klatce piersiowej, nie jest aż tak wydajna, jak powinna być, ale powietrze rozbija się na boki i wtedy ten element ma to powietrze łapać. I elementem, o którym prawie zapomniałem, jest centralny pas wentylacyjny. I co ciekawe, nie musimy go wcale tutaj przepinać za pomocą różnych zamków, tylko ten pas, który go z reguły zasłania, jest mocowany do kurtki za pomocą takich spinek i to tyle. Na samym początku, gdy przymierzałem ten zestaw, to bardzo mocno bałem się, jak go do siebie dopasuję, bo gdy go założyłem, to wyglądał nieprzyjemnie, nie podobało mi się to. Ale potem wuja Petit stanął obok i powiedział: ej, tu masz regulację, jedną, drugą, trzecią i tak dalej, i tak dalej. I to, co mnie mocno zaskoczyło, to że regulacja, która znajduje się na przedramieniu, jest w postaci suwnicy, dzięki czemu możemy to ustawić naprawdę dowolnie, dopasować to do swojego ciała, do swojej budowy. Kolejna regulacja znajduje się na bicepsie, na pasku. Ściągacz, który znajduje się w tej części kurtki, ma podwójne zadanie. Jednym z nich jest oczywiście dopasowanie kurtki do naszego ciała, ale drugim zadaniem jest to, że gdy wszystko wypniemy, kurtka automatycznie, wiadomo, stanie się też troszeczkę luźniejsza. I protektor, który mielibyśmy na plecach, wtedy też nie do końca by pasował. Ale gdy to ściągniemy, protektor jak najbardziej od naszego ciała się dopasuje i z tego właśnie samego powodu na rękawach znajduje się suwnica, aby protektor po zdemontowaniu tych warstw wewnętrznych po prostu pozostał na miejscu.
Największym zaskoczeniem było dla mnie to, że spędziłem w tym zestawie dosłownie jakieś 8 czy też 9 godzin i zdałem sobie sprawę w pewnym momencie, że ja zapomniałem, że mam na sobie ciuchy turystyczne, które przyjęło się z reguły, że są trochę ociężałe, że trochę krępują ruchy, a tutaj takiego wrażenia w ogóle nie było. Ale ciekawszym momentem było to, gdy razem z Petitem pojechaliśmy na trasę adventure'ową, czyli większość czasu to było stanie, czekanie, zamartwianie się, czy przejedziemy przez tą przeszkodę, czy nie. Ostatecznie nie poszło nam zbyt dobrze, ale to nie nasza wina, tylko wina akurat motocykli, bo nie były do końca.
Opony były złe!
Opony były złe, motocykle były niedobre, my byliśmy świetni, to nie nasza wina. Ale było kilka momentów, gdy musiałem pomóc wyciągnąć komuś motocykl z błota i nawet przy wyciąganiu tego motocykla ja nie czułem, że jest sztywno, jest niewygodnie. Więc jest to potwierdzenie tego, że tactel w przypadku ubrań turystycznych ma bardzo dobre warunki. Minusem jest to, że spodnie trochę się pobrudziły, ale dodaje to mu takiego charakteru. Widać, że ktoś w tym jeździ umiejętnie, tak jak powinno się jeździć w takich ciuchach. Tak jak martwiłem się o dopasowanie kurtki, to ze spodniami takiego problemu nie miałem, ale regulacja znajduje się tutaj w pasie, no i nogawka też posiada taki rzep, dzięki czemu nawet mając buty z trochę większą ochroną goleni, nie będzie problemu, aby tą nogawkę na buta założyć. Dla mnie zaskakujące było to, że gdy pierwszy raz założyłem te spodnie, to zauważyłem, że są one po prostu dobrze skrojone, że nie są rozległe, nie przypominają takich spodni narciarskich, jak często w przypadku spodni tekstylnych się to pojawia. Petit ma tak, że uwielbia, gdy jest mnóstwo kieszeni, gdzie wszędzie można popakować milion różnych rzeczy. Ja jestem jego kompletnym przeciwieństwem, bo gdy jeździłem w range'u, to jakiś milion razy szukałem kluczyka czy innych rzeczy, które były mi akurat potrzebne, bo tych kieszeni jest tutaj bardzo dużo. Znajdziemy tutaj 4 kieszenie zewnętrzne, dwie po bokach, jedną na ręce i dość sporą kieszeń typu cargo na plecach. Zapomniałem o środku, ale w środku znajdziemy 3 kieszenie, jedna, druga i trzecia w tym miejscu wodoodporna. Kieszeni w spodniach znajdziemy 5, chociaż kieszenie, które znajdują się na wysokości bioder, nie należą do najprzyjemniejszych. Schować tam coś drobnego w porządku, ale telefon już za bardzo się nie zmieści, a jak się zmieści, to będzie nas na pewno uwierał. Ale kieszenie po bokach, na udach już do tych większych, obszerniejszych należą. I co ciekawe, są one na zamek i dodatkowo na rzep, więc możemy tam spakować swój dobytek czy kartę. Najbardziej w kurtce brakowało mi tego, aby w kieszeniach bocznych zrobić takie dodatkowe miejsce, aby w momencie, gdy już z motocykla zejdziemy, zrobi się chłodno i chcielibyśmy tą dłoń schować, aby takie miejsce się pojawiło. Niestety tego zabrakło i to jest największy zarzut z mojej strony, jeśli chodzi o kurtkę. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, to kieszenie, które są w tym miejscu, są dość mało użyteczne. Ja znalazłem dla nich zastosowanie tylko takie, że chowałem tam kluczyk, a potem tak czy siak tego kluczyka nie mogłem wyciągnąć, bo jak siedziałem, to musiałem grzebać tu paluchem, aby go gdzieś tam wyciągnąć. Oprócz tego bardzo przyjemny zestaw.
Mnie bardzo zaskoczyły te wszystkie detale, a tych detali tutaj jest całkiem sporo i one dodają takiego kunsztu tej kurtce, bo są to rzeczy, na które raczej mało kto zwraca uwagę, ale my, mając tutaj w Motobandzie dość sporo różnych kurtek turystycznych i nie tylko, zaczynamy zauważać te małe, najdrobniejsze szczegóły, które wyróżniają dany produkt. Chociażby to, że wszystkie metki, które znajdziemy w środku kurtki, wykonane są z gumy i dodaje to przyjemnego feelingu. Wygląda to po prostu trochę inaczej niż zazwyczaj. Wszystkie pulery, które znajdziemy przy zamkach, czy hanger, za który możemy sobie kurtkę powiesić na wieszaku, wykonane są z hypalonu, czyli materiału, z którego produkuje się pontony desantowe. Po prostu jest to trwałe i nawet po dłuższym użytkowaniu nic z tym nie będzie się działo. I to, o czym prawie zapomniałem, to to, że kołnierz wykonany również jest z technologii fidlock. Po prostu przykładamy go do drugiej części i to wszystko. Też znaleźliśmy taką ciekawostkę, bo właśnie na kołnierzu znajdują się dane geograficzne. Nie wiadomo jakie. Nikt nie wie, co to jest. Ja chciałem wypytać chłopaków z Rebelhorna, co mi się pokaże, jak wpiszę te dane, ale mi nie powiedzieli. Więc gdyby ktoś z Was chciał się przekonać, to dajcie znać w komentarzach, co pokazuje ta lokalizacja. Ja mam na sobie tą jasną wersję kolorystyczną i duży jej plus jest to, że wygląda ona po prostu ciekawie względem pozostałych kolorystyk, ale nie ma co ukrywać, minusem jest to, że całe błoto, cały syf z ulicy i tak dalej będzie na tych ciuchach widoczny, ale kurtka występuje jeszcze w dwóch różnych kolorystykach. Jest taki antracytowy z dodatkami fluo oraz całym czarnym, natomiast spodnie dostępne są w dwóch kolorach, właśnie tych jasnych i całych czarnych. Cena kurtki na dzień dzisiejszy to 1800 zł, natomiast spodnie 1300, więc wydając trochę ponad 3000 zł otrzymujemy komplet, który sprawdzi się w naprawdę zróżnicowanych warunkach. Do tego zestawu dobrałem kask Airoh Commander, rękawice Rebelhorn Range i buty Rebelhorn Infinity. Odzwyczaiłem się od ubrań turystycznych, bo Petit jest specem od takiego typu ciuchów, natomiast w tym okresie, w którym miałem okazję pojeździć w range'u, może nie będzie to moja ulubiona kurtka, bo cały czas jednak ta skóra u mnie gdzieś rządzi, ale gdyby okazało się, że muszę wybrać się na jakąś dłuższą wycieczkę, to myślę, że jednak moje oko w stronę tego range'a będzie kierowane. W moim przypadku na rajdzie range sprawdził się tak, jak powinien, spełnił wszystkie moje wymagania, które czasami bywają z kosmosu. Dajcie znać w komentarzach, czy wy jeździcie w rajdach, a jeśli tak, to w jakich?
Dobra, już?
Chyba tak. No.
Nie klaskałem ci, tylko żeby dźwięk był.
Ja sobie klaskałem. Mamy to.